Hej, wesprzyj mój kanał, zostawiając subskrypcję oraz łapkę w górę.
Więc tak, teraz pokażę, jak skalibrować lutownicę, końcówkę. Włączamy Tip Adjust. Tutaj mam taki fajny miernik do temperatury grotów. Tu jest cały czujnik. Włączamy go. Widzimy temperaturę, jest to 22 stopnie. Mamy tutaj załadowaną oczywiście końcówkę. To jest typ końcówki BC1. I teraz naciskamy encoder. Wchodzimy w tryb kalibracji. I co robimy? Na wyświetlaczu pojawia nam się Adjust Point i tutaj ta trzecia pozycja pokazuje nam rzeczywistą temperaturę na grocie, na końcu grotu. No i zaraz się przekonamy, czy jest tak w rzeczywistości. Znając życie, raczej tak nie będzie. Tutaj sobie musimy troszeczkę cyny dać na końcówkę, żeby była lepsza przewodność. No i patrzymy, co się dzieje. Temperatura na końcu grotu powinna osiągnąć 445 stopni. A tak nie jest. No jeszcze jest jedna kwestia wyczyszczenia dobrze grotu, żeby przewodność była jak najlepsza. I tu jest jeszcze jedna kwestia, mianowicie, no dobrze, temperatura wyniosła maksymalnie u nas, tak jak widzimy, 380 stopni. Więc w tym momencie ustawiamy tutaj 380. Czyścimy grot. Teraz temperatura zadana, ustawiona to jest temperatura 346 stopni. Musimy poczekać chwilę, aż ona się zrówna z temperaturą zadaną. To jest ta środkowa pozycja. No i widzimy, że już te temperatury się zrównały. Oczyścimy grot i możemy zmierzyć teraz, jaka jest temperatura na końcówce grotu. Troszeczkę cyny.
Przykładamy. No zdecydowanie chyba musiałem rozkalibrować. Mamy 299 stopni. Więc ustawiamy 299 stopni. I mamy ostatnią bodajże temperaturę. Też musimy chwileczkę zaczekać, aż temperatura tutaj ta ze środkowej pozycji zrówna się z temperaturą zadaną. I już osiągnęliśmy tą temperaturę i teraz znowuż dokonamy pomiaru. Troszkę cyny. No tutaj już mamy stosunkowo zimny grot. Musimy troszeczkę przycisnąć. Powinno być 247 stopni, a jest ledwo 201, 202, 201. Przyjmijmy 202, bo się tutaj... Dobrze, przyjmijmy, że jest to 202 stopnie. Ustawiamy. I teraz nasz grot powinien być skalibrowany. Po skończonej kalibracji sprawdźmy temperaturę na końcówce grotu. Dodajmy troszeczkę cyny. Nasza temperatura na końcówce grotu wynosi teraz 366 stopni, 367, czy nawet 368. Jednak zadana temperatura na stacji lutowniczej to 350 stopni. Chcemy taką temperaturę osiągnąć na końcówce grotu, więc w tym celu wchodzimy do menu, głównego menu, wybieramy funkcję Cold End i teraz tak, mamy temperaturę tutaj, kompensację w wysokości 25 stopni Celsjusza. Tam mieliśmy ponad 360 stopni, więc powiedzmy dodajmy, odejmijmy, dodając tutaj, dokładając, w sumie na końcówce będziemy odejmować temperaturę, więc dodajmy tutaj 15, czyli to będzie 40 stopni, bo tam było około 65 jakoś tak. Zatwierdźmy.
Wyjdźmy. Zobaczymy, jaka temperatura będzie na końcówce grotu. Wyczyśćmy końcówkę. Dołóżmy cynę i zmierzmy temperaturę. Proszę bardzo, temperatura 351, 352, więc myślę, że już więcej nie będę regulował, ponieważ ona praktycznie pokrywa się temperaturą zadaną na stacji lutowniczej. Tak odbywa się kalibracja oraz kompensacja temperatury.